Cześć. Dzisiaj ogłoszenie. Mianowicie w księgarni Megaobraz na stronie megaobraz.pl/sklep możecie zakupić nowy PDF. PDF ma 225 stron, ale te 225 stron to jest coś niezwykłego, ponieważ PDF jest zrobiony tak jak wszystkie inne poprzednie w rozdzielczości 300 dpi, a więc w rozdzielczości drukarskiej, ale w naturalnych rozmiarach pliku otrzymywanego z matrycy aparatu średnioformatowego GFX 100 i 102. I teraz, moi drodzy, co się dzieje i dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ten format jest gigantyczny, jak w poprzednich już e-bookach, które trafiły do sprzedaży. Ma rozmiar 98 na 74 cm, a więc jest gigantem. 1,25 giga objętości, ale co, moi drodzy, jest świetne? Świetne jest to, że jest to e-book poświęcony obiektywowi, który jest chyba, według mnie obecnie na pewno, najlepszym obiektywem w systemie GFX. I żebyście nie zwiedli się tym, to jest tym razem e-book nie skierowany tylko i wyłącznie do właścicieli, posiadaczy systemów średnioformatowych, ale także do tych, którzy mają pełną klatkę i zastanawiali się, albo choć przez moment im przyszło przez głowę, przeszła taka myśl, że a może w tym średnim formacie coś jest. To jest dla wszystkich tych, ale jeszcze nie tylko. To jest też także dla tych, którzy zastanawiają się, dokąd pójdą z fotografią dalej. Dlatego, że bardzo często sami zatrzymujemy się, mówiąc sobie, mnie taka jakość, jaką mam, wystarczy. Ten e-book przedstawia kilkaset zdjęć wykonanych obiektywem 1.7-55. Ten obiektyw 1.7-55 jest naprawdę ultra rzadkim obiektywem. Dlaczego? Dlatego, że łączy idealną ogniskową, czyli taki typowy, w przeliczeniu na pełną klatkę jest to 44 mm, czyli taki typowy standard, naprawdę nie przybliżający i naprawdę nie oddalający, ale z bardzo dużym światłem. 1.7 to światło jak na średni format jest bardzo dużym światłem. Natomiast co jest ciekawe i dlaczego ten e-book popełniłem teraz? Dlatego, że, moi drodzy, Zorientowałem się, że teraz zaczynam używać ten obiektyw już do zadań profesjonalnych i robię to bardzo często. I tak jak opisywałem obiektyw 45-100, który bardzo cenię za wszechstronność i za profesjonalne wyniki, tak tu mamy lepszą jakość, mamy wyższe rozdzielczości, ale mamy też niesamowitą zabawę z plastyką. I jest film oczywiście na kanale o tym obiektywie, który zrobiłem zaraz, jak tylko obiektyw wpadł w moje ręce, ale ten PDF, który możecie kupić za 34 zł, więc nie jest to dużo. Już widzę, że pobieracie oczywiście, więc się cieszę, że do Was trafia. Cieszę się też z tego, co mówicie, że te e-booki dają Wam naprawdę ogląd tego, czy warto zbierać na dany obiektyw, bo po to one są robione. Ale ten jest charakterystyczny. Moi drodzy, kończę, ale powiem Wam dlaczego. Dlatego, że zawarte tam zdjęcia powstały w czasie trzech spacerów. Zupełnie niewymuszonych spacerów. Chodziło o to, żeby zrobić zdjęcia, które dadzą mi pogląd na ten temat, jaki to jest obiektyw. I te zdjęcia sobie tak przeleżały. Nie dałem tam żadnych zdjęć nowszych, teraz tych takich zawodowych. Nie dałem. Dlaczego? Dlatego, że przy tych zdjęciach zawodowych się bardzo starałem, tak? Natomiast ja chciałem Wam pokazać, co ten obiektyw potrafi zrobić w zwykłej sytuacji na GFX-ie setce czy setce dwójce. W zwykłej sytuacji, w normalnych okolicznościach, w których bierzemy i po prostu fotografujemy. Moi drodzy, ten obiektyw ma tak piękny, piękny stosunek jakości, takiej bezwzględnej jakości do plastyki, że jest to bardzo mało spotykane. I moi drodzy, jeżeli zastanawialiście się kiedyś nad średnim formatem albo myślicie o średnim formacie, no to ten obiektyw powoduje, że to właśnie system GFX jest teraz królem. Dlaczego? Dlatego, że łatwo i na przykład inne systemy, chociażby Hasselblad, ma obiektyw 1,9-80 mm. Czyli też obiektyw, który bardzo, to jest 63 mniej więcej, tak? Na tej matrycy, ale daje małą głębię ostrości, ale ta głębia pochodzi jednak z obiektywu długoogniskowego w jakiś sposób, tak? Dłuższego niż standard. Natomiast 40 jest czymś takim, co daje uniwersalność szkła totalną. Dlatego, że chcecie, żeby obraz wyglądał jak 35 mm, oddalacie się o metr. Chcecie, żeby wyglądał jak 50, przybliżacie się o metr. Nie ma przerysowań, nie ma dystorsji, jest super ostrość, ale też jest mega plastyka, 11 listków przysłony i tak dalej. Nie będę opowiadał o obiektywie, ale chociaż widzicie, znosi mnie, ale chodzi mi o to, że jeżeli ktoś w ogóle myśli o przejściu na średni format, no to właśnie w systemie Hasselblada tego nie ma. Nie ma takiego obiektywu o takiej ogniskowej. W związku z tym jest to pewne kuriozum. Obrazowanie tego obiektywu naprawdę przypomina Najlepsze, najdziwniejsze obiektywy i do średniego formatu, tego prawdziwego, wielkiego, które znałem kiedyś. I co więcej, obrazowanie z niego potrafi być podobne do obrazowania na przykład z Sinara. I teraz to mówię, ponieważ jak poznawałem ten obiektyw, to wydawał mi się no, po prostu świetnym obiektywem. Miałem wrażenie, że mam Noktona, takiego 1.2-40 założonego na GFX-a i jeszcze z autofokusem. I jeszcze może lepszego, no bo po całej powierzchni klatki daje on super jakość, ale daje też super plastykę. Natomiast to, że mamy PDF, który jest tak duży, 225 stron, moi drodzy, przekrój oczywiście autorski, oczywiście teksty moje, głębokie przemyślenia na temat tego obiektywu, bo ach, pokojarzyło mi się z nim bardzo wiele wspomnień i jeden obiektyw, który bardzo lubiałem na Mamii, ale o tym przeczytają ci, którzy oczywiście ten e-book kupią. Natomiast, moi drodzy, ta publikacja jest czymś takim, że dosłownie czasami dyskutujecie, wy fotografowie, dyskutujecie pomiędzy sobą, a słuchaj, a słyszałem, a widziałem średni format, a widziałem efekt, widziałem zdjęcia i tak dalej. Możecie polecać taki e-book komuś, ktoś sobie może ściągnąć, zobaczyć na własne oczy, tylko pamiętajcie, to jest bardzo duże rozmiarowo, czyli to, że sobie obejrzycie na małym ekranie, to ok, ale zróbcie sobie powiększenie, ponieważ ten e-book ma naprawdę format 98 na 74 cm. Jest to światowy unikat. Dlatego, moi drodzy, zachęcam do zobaczenia, co taki obiektyw, tak genialny, moim zdaniem genialny, potrafi wyczarować ze zwykłych sytuacji, z jakichś roślin, z pni drzew, znacie moje zdjęcia testowe. Robię byle co, bo to wy macie zrobić danym obiektywem cuda. Natomiast jeżeli z trzech spacerów przyniosło się materiał, który spokojnie można włożyć do takiego PDF-a i daje on ogląd o tym, jaki to jest obiektyw, moi drodzy, najlepszy obiektyw do systemu GFX, najlepszy, nie najpraktyczniejszy, bo najtańszy, a dobry, czyli taki 3,5-50, bo to jest taki obiektyw. Nie drogi, ale bardzo praktyczny do wszystkiego, jak zoom 45-100. Nie świetny do portretu albo jako teleobiektyw jak 110. Nie, ten obiektyw jest obiektywem uniwersalnym, wnoszącym nie tylko do systemu GFX, ale do w ogóle światowej fotografii znowu piękne, ciekawe obrazowanie w super jakości. Jak zobaczyłem sobie te zdjęcia, wkładając je do tej publikacji, Zrozumiałem, że szkoda, że robię to tak późno, dlatego że wiele osób powinno po prostu ten obiektyw znać, powinno poznać, jeżeli nie mają, siedzą na przykład w jakimś Sony A7 R5 i są zadowoleni, powinniście, moi drodzy, poznać, co potrafi dać naprawdę dobry obiektyw z naprawdę dobrą jakością, z dobrą plastyką na takim aparacie jak GFX 100, moi drodzy. Właśnie ten z 100-megapikselową matrycą. Świetny, nieprawdopodobnie fajny obiektyw i fajna publikacja, z której jestem bardzo zadowolony i cieszę się, że co mi piszecie, że już Wam się podoba i ci, którzy nie mieli, już zbierają, tak? Więc no tak, warto, bo to jest to obiektyw niesamowity. Tyle, moi drodzy, zapraszam do księgarni oczywiście wszystkich, którzy są spragnieni informacji o tym, jak pracują obiektywy. Na razie jest chyba 8 tych publikacji dopiero, no ale moi drodzy, zaczyna się robić fajna baza wiedzy o obiektywach. Zupełnie niespotykana i jestem z tego dumny. Trzymajcie się.